Witajcie, Ancemona, jestem Mati i mimo że mam rzeczy do roboty, to mi również się nudzi, dlatego postanowiłem zapuścić wąsa, więc śmiało was zapraszam, żebyście porównywali mnie do kogoś i oczywiście Dawid Podsiadło, Taco Hemingway i Pedro z Napoleona Wybuchowca odpadają, więc liczę na waszą kreatywność.
Vote for Pedro.
Zawsze jak nagrywam o kimś mniej znanym, muszę przedstawić tak dokładnie omawiane postaci, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Tutaj sytuacja jest prostsza, ponieważ prankster Sylwester Wardęga pojechał po fitnessowym duecie Deynn i Majewski. Krótki wstęp. To lubię.
Znany instagramowy autorytet moralny, czyli pani Deynn,
2 sekundy i już widać, z jakim nastawieniem Sylwester będzie podchodził do całego tematu. Ja zawsze, gdy podchodzę do jakiegoś filmu i nawet jeśli nie lubię danej omawianej postaci, to zawsze staram się przynajmniej na początku podchodzić bez żadnych emocji, tak by cały materiał był rzetelny. No ale to ja.
skrytykowała ostatnio różowłosą Wersow za to, że ta wyjechała do Stanów Zjednoczonych wraz z ekipą Friza. My, osoby publiczne, w takich sytuacjach powinniśmy świecić przykładem. Kurczę, ogląda was młodzież z całej Polski.
Zgadza się, natomiast poza tym podświetlonym tekstem, który wyrwany z kontekstu brzmi nieco agresywnie, atakująco, możemy przeczytać również. Stany mieliście długo w planach, okej, my też mieliśmy wyjazd, inne osoby publiczne też miały wyjazdy, nasi obserwatorzy też mieli zaplanowane wyjazdy życia, na które odkładali w domu. Takie zajebiste filmy tworzycie w domu. Co do całej sytuacji, to pamiętajcie, że w tym przypadku wirus nie jest wypisany na twarzy i nie znamy dnia ani godziny, kiedy możemy go złapać. Uwielbiam was, jesteście fajną ekipą, ale uważam, że powinniście to bardziej przemyśleć. Mimo wszystko uważajcie na siebie do cholery, bo sytuacja nie jest zła tylko na Europę. I gdy przeczytamy całość, to Deynn już nie brzmi na taką atakującą i moralizatorską, tylko na bardziej przejętą.
Deynn i Majewski to bardzo dobrzy ludzie. Założyli nawet fundację i organizują zbiórki, jeśli o danej sprawie jest wystarczająco głośno.
Nie jestem pewien, jak mam rozumieć ten tekst, że robią zbiórki tylko wtedy, gdy robi się na dany temat głośno, ale okej, nie wyciągajmy pochopnych wniosków. Sylwek i tak da nam bardzo dużo rzeczy do skomentowania.
Mimo wszystko to bardzo dobrze, że są influencerzy, którzy starają się pomóc i są w tym szczerzy. Deynn i Majewski to osoby czynu.
Okej, czyli tamta kwestia nie miała żadnego negatywnego wydźwięku, a mi się tylko wydawało.
Deynn i Majewski mają niestety taką paskudną taktykę i oznaczają innych youtuberów, żeby ci wpłacali na akcje charytatywne, w których Fitpara akurat bierze udział.
Sam widziałem, jak oznaczają innych twórców, aczkolwiek nigdy, żeby namawiali tych twórców do wpłacania pieniążków. Bardziej do tego, żeby udostępniali tą akcję. I okej, takie Instastory już widziałem, ale na tym to właśnie polega, że im więcej osób udostępni daną akcję, tym więcej zobaczy ją i istnieje jakaś tam szansa, że co po niektórzy wpłacą nawet małe pieniążki. I akurat jeśli chodzi o te wszystkie fundacje Deynn i Majewski, to idzie im naprawdę szybko.
Wiadomo, jak ktoś nie wpłaci, to będzie odebrany przez odbiorców Deynn jako osoba bez serca.
Przyznaję, fajny zabieg w momencie, gdy mówi się o kimś, ale koniec końców to i tak nie mamy wpływu na to, co zrobią nasi obserwatorzy. I idealnym przykładem jest Mateusz Chmielarek, który o Gargamelu powiedział następujące słowa.
Czy masz jakiś
Może żal do Gargamela o to, czy jakby w jakiś sposób cię to...
Do Gargamela nie, do jego widowni tak. On nagrywa na mnie film, w którym <clears throat> ma jakieś argumenty, na które rzeczywiście ciężko odpowiedzieć, nie ukrywajmy. I jego widownia nagle wpada na genialny pomysł, że zacznie wypisywać do moich rodziców, że jakiego to mają ujowego syna, żeby się zabił i że współczują.
Paris, ja słyszałem, że ty kozak jesteś.
Ja też słyszałem.
Ale coś nie wierzę, możesz udowodnić, wpłać, udostępnij. Zbieramy na protezę dla Oliwki, jak to zrobisz, to wyślemy ci książkę z autografami, bo słyszeliśmy, że poprzednia ci się zniszczyła coś, nie?
Kochani, zasypujecie mi wiadomościami o wyzwaniu Majewskiego. Oczywiście mu odpowiedziałem prywatnie. Nie będziemy robić szopki, nie będziemy sobie wycierać mordy inwalidami.
Tutaj z Parysem zgadzam się w 100% i sam wykorzystałem tą wypowiedź przy okazji komentowania któregoś z filmów jakoś rok wstecz, ale cała wypowiedź wyglądała następująco.
Oczywiście hajsik wpłaciłem. Dziękuję za książkę, Daniel. Wspieram Was oczywiście mentalnie. Jakbyście chcieli się odwdzięczyć, to możecie nagrać fajnego Snapchata, jak razem mówicie jebać ulane k***y. Tak absolutnie bez hejtu, naprawdę. Ja bym chciał coś takiego usłyszeć. Pozdro, hej.
Paris jest ogarnięty i wie, na czym polegają te wszystkie przepychanki internetowe i sam do Daniela wyciągnął dłoń. A dalej to, co powiedział:
Budujemy po prostu swoją reputację na cierpieniu innych, na prostych uczuciach. To jest słabe.
pomaganie czy robienie czegoś dla poklasku, albo żeby wyczyścić nasze jakieś tam małe potknięcia czy grzeszki, jest po prostu chuj. Kaiser wszyscy pamiętamy i nie zapomnimy. Także dwie sprawy. Pomaganie i zachęcanie do pomagania jest naprawdę cudowne, natomiast to, że jednemu bezdomnemu naplujesz w twarz, a drugiemu za rogiem dasz 10 zł, to te dwa czyny jakby się nie zerują.
Deynn wypomina Wersow, że my, osoby publiczne, w takich sytuacjach powinniśmy świecić przykładem. Sprawdźmy, czy sama świeci i nie jest przypadkiem hipokrytką.
Tutaj w pierwszej chwili, jak zobaczyłem ten komentarz, sam sobie pomyślałem, kim jest Deynn, żeby kogokolwiek pouczać, gdzie 2 lata wstecz mieliśmy taką sytuację, że sama na Instagramie, na transmisji na żywo, śmiała się z jakiejś tam swojej młodszej siostry, że tamta narobiła w majtki. Później jednak na spokojnie pomyślałem, że gdybyśmy ciągle wracali do tego, co ktoś zrobił 2 lata wstecz, to dana osoba, choćby nie wiem co zrobiła, dalej by była chuj. I o ile nie wierzę w to, że ludzie się zmieniają, to wierzę w to, że jeśli ktoś naprawdę chce, to może nad sobą pracować, więc powinniśmy im chociaż dać możliwość na odbudowanie. W ogóle nie pomyślałem, że ktokolwiek nagra cały film dotyczący jednego komentarza Deynn, a jak już pojawił się film Wardęgi, to pomyślałem, że nawiążę właśnie do tej sytuacji.
W momencie, gdy Deynn i Majewski zachęcali swoich odbiorców do wpłacania choćby najdrobniejszej kwoty na ich fundację, by ratować małe pieski, to sami postanowili wybrać się na wczasy na Seszele.
Szczególnie, że tamten wyjazd był sponsorowany. Deynn stała się jakąś tam ambasadorką firmy i poleciała tam, żeby zrobić sesję zdjęciową.
Jednak Deynn i Majewski postanowili dopłacić około 20 tysięcy złotych do zwykłych biletów ekonomicznych i wykupili klasę biznes.
Wszystko pokażemy.
Lecieli w sierpniu z Polski przez Dubaj na Seszele linią Emirates. Dwa bilety klasą ekonomiczną na takim odcinku kosztują około 5 tysięcy złotych. Jednak ten sam odcinek klasą biznes to koszt od 20 tysięcy do 26 tysięcy złotych. Dodatkowo Deynn i Majewskiemu nie wystarczyło, że ich widzowie zobaczą, jakimi królami życia są,
Uuu.
O, kurwa, no, taki lata samolotem, no, lata samolotem, jeszcze niech szampana mu przyniosą, panicz się znalazł.
A tak na serio, Sylwek, to jeśli już chciałeś się czegoś czepić, to mogłeś się czepić właśnie tej sytuacji nie z 2019, gdzie oni gdzieś tam polecieli, tylko z 2018, kiedy jakichś tam kwasów było naprawdę sporo. Szczególnie, że cały wyjazd był sponsorowany.
W trakcie wideo Deynn wstaje z biznes klasy, idzie przez cały samolot, przez klasę ekonomiczną i ostentacyjnie informuje operatora, że wykupili mu również biznes klasę.
I to nie jest żart. Chodź, już zapłacone, chodź. Koło nas siedzisz. Naprawdę? Naprawdę, Krzysiu, chodź.
No dobra, dokupili miejsce swojemu fotografowi, ponieważ będzie on spędzał z nimi cały wyjazd. A to Kochani, Instagram, ale tym razem nie zapraszam was, bo zdjęcia czy coś, tylko ostatnimi czasy YouTube w ogóle nie daje wam znać o moich transmisjach na żywo i dzieje się tak u innych YouTuberów również. To, że na przykład wpiszecie Spysiński, nie będzie się pokazywało, że mam transmisję na żywo. Również na stronie YouTube/live nie będzie się pokazywało, że mam transmisję na żywo. Także zapraszam na Instagrama, ponieważ tam informuję o wszystkich rzeczach, które dzieją się na kanale. Dzięki.
Chłopaka kopnął zaszczyt i będzie mógł siedzieć na jednym odcinku podróży obok wielkich panów.
Dobra, ja chciałem jeszcze z tym komentarzem poczekać chwilę, ale już nie mogę. Po pierwsze, oni nigdzie nie powiedzieli, że mają dużo pieniędzy, że w ogóle nie liczą się z pieniądzem i będą teraz wydawać na wszystko, tylko chcieli wykupić swojemu fotografowi zdjęcie, jako że będzie z nimi spędzał cały wywiad. Potraktowali go po prostu tak, jak każdy chciałby być potraktowany. Po drugie, Casey Neistat na swoim kanale ma 6 filmów, w którym pokazuje, jak wygląda pierwsza klasa w jakichś tam właśnie liniach lotniczych. Wiecie, dlaczego pod tymi filmami nie ma komentarzy, że on się przechwala? Ponieważ Wardęga ich nie widział. I po trzecie, skoro już mówimy o pieniążkach, to 3.1. Jeśli by nawet zapłacili za wszystko i jednocześnie robili zrzutkę, to co? Sylwek w tej chwili zachowuje się jak taki typowy cebulak. Ej, ale daj mi trochę pieniędzy, okej? Daj mi trochę pieniędzy, bo ty masz dużo. Ale czemu mam ci dać swoje pieniądze? No bo ja nie mam, a ty masz dużo, więc możesz mi trochę dać. Oraz 3.2. Sylwek, czemu zamiast wpłacić online pieniążki do schronisk, żeby oni mogli kupić jakieś tam najpotrzebniejsze rzeczy, to jeździłeś samochodem, zanieczyszczałeś powietrze spalinami, wydałeś ogrom pieniędzy na paliwo, w ogóle kupiłeś samochód i jeszcze zrobiłeś go w taki sposób, żeby wyglądał jak ten z filmu Głupi i Głupszy, zamiast te pieniążki poświęcić na dodatkową karmę. Sylwek, serio, każdą sytuację można przedstawić negatywnie. Ktoś robi fundację i zbiera pieniążki.
Czemu nie wyśle wszystkich swoich pieniędzy, skoro jest bogaty?
Ktoś jeździ po schroniskach i rozdaje karmę.
Czemu nie wysłał tej karmy online i czemu nie wysłał pieniędzy? Czemu to robi w ogóle?
Oczywiście każdy ma prawo wydawać swoje pieniądze jak chce.
Ale pamiętajcie, że jeśli już to zrobicie, to Sylwek nagra o was film.
Ale skoro wymagasz od swoich odbiorców, którzy zarabiają kilka tysięcy miesięcznie, żeby wpłacali choćby najmniejszą kwotę na swoją fundację, a sama w tym samym czasie dopłacasz około 20 tysięcy do biletów, żeby przez kilka godzin zamiast tak Siedzieć tak.
Sylwek, zamiast tak, mogłeś siedzieć tak.
Przynajmniej nie wypominaj Wersow, że ta powinna świecić dobrym przykładem i nie udawaj autorytetu moralnego.
Czyli skoro ja coś zrobiłem w przeszłości, to już nie mogę się wypowiedzieć na temat tego, co zrobił ktoś inny, tak? Bo ja zawsze myślałem, że na przykład jeśli złodziej coś ukradnie i będzie moralizował innego złodzieja, że ten kradnie, no to właśnie to jest ta hipokryzja. W momencie, gdyby Deynn była gdzieś tam w Stanach albo również gdzieś na wakacjach i napisała taki komentarz, to twój film miałby sens. Ale w tym filmie jest jeden błąd. Deynn siedzi w Polsce.
To tak jakbym ja, po tym jak prosiłem widzów o zbiórkę na edukację dzieciaków w Kenii i po tym jak zebraliśmy 100 tysięcy złotych, nagle wracając do Polski kupił sobie biznes klasę, żeby pokazać, jaki jestem super.
Hola, hola, hola. Sylwek, ty byłeś w Kenii i zorganizowałeś zbiórkę i sam nie wpłaciłeś pieniędzy? Czy ty w ogóle wiesz, co ty zrobiłeś?
Jeśli Wersow lub ktoś z ekipy zachoruje, to zajmą miejsce w szpitalach w Stanach, a nie w Polsce. Oczywiście istnieje ryzyko, że mogą przywieźć wirusa do naszego kraju, dlatego po powrocie powinni poddać się dwutygodniowej kwarantannie.
Zgadza się, jednak to, co mówili Psycho Couple,
Chcielibyśmy też powiedzieć do innych twórców, że nie możecie wykorzystywać sobie czyjegoś wizerunku bez jego zgody albo obrażać tej osoby w sieci, ponieważ mogą was za to czekać konsekwencje prawne.
na szczęście nie jest prawdą i możemy się wypowiadać, o czym chcemy w internecie. Czy to, co robił Friz przez ostatni rok, było kawałem dobrej roboty? Jak najbardziej. Czy obecne zachowanie ekipy, że oni sobie polecieli do Stanów, jest lekkomyślne, ponieważ mogą się czymś zarazić? Również jak najbardziej. Czy można o tym głośno powiedzieć? Tak. Czy Sylwester zrobił ten film dla wyświetleń i dla pieniędzy? Jak my wszyscy.
Co do wpływu na młodych odbiorców, to może tu być problem, bo skoro Wersow i ekipa biegają po kasynach w kraju, gdzie chorych jest ponad 40 razy więcej niż w Polsce i pokazują, że to całkowicie w porządku, to ich odbiorcy mogą uznać, że faktycznie siedzenie w domu jest bez sensu. A trzeba pamiętać, że to właśnie ekipa Friza ma w tym momencie największy zasięg w polskim internecie.
Tutaj tylko chciałem zaznaczyć, że mimo że Sylwester poleciał do Kenii i sam organizował zbiórkę oraz zmarnował bardzo dużo pieniędzy na paliwo, mówi o tym, że ktoś coś robi źle. A tak chyba nie można.
Sylwester Wardęga, czyli ja, w 2013 roku wraz z innym popularnym kanałem pomagałem wyremontować pokój w domu dziecka. Oczywiście była to reklama pewnej strony do robienia zakupów przez internet i zarobiłem na tym kilkadziesiąt tysięcy złotych oraz zebrałem pełno pozytywnych komentarzy.
Zaraz, zaraz, czyli jak Deynn i Majewski robią jakąś fundację i nie wpłacają sami jakiejś kupy pieniędzy, to jest źle. Natomiast gdy ty remontujesz pokój w domu dziecka i nie wysyłasz pieniędzy na ten dom dziecka, jeszcze na tym wszystkim zarabiasz, to jest dobrze, tak? To znaczy ja nie oceniam, ja tylko tak sobie głośno myślę.
Jedyną osobą, która pomogła w tym wideo i wyremontowała pokój w domu dziecka całkowicie za darmo, był Martin Stankiewicz, o czym warto pamiętać.
W takim razie brawo, Martin.
Nieważne jednak, czy pomaganie jest dla kasy, dla poprawy wizerunku, czy z dobroci serca, bo pomaganie to wciąż pomaganie.
Zgadzam się, zawsze ważniejsze od powodów będzie sam fakt, że ktoś pomaga.
Może kogoś zaskoczę, ale Marcin Dubiel był w Kenii całkowicie za darmo.
Skoś
Brawo, Marcin! Czy to koniec? Na szczęście nie, ponieważ Daniel postanowił zabrać głos przed tym, jak jeszcze Sylwester pozostawił taką wisienkę na torcie na samym końcu. Sylwester. Akcja dla Ekostraży odbyła się 1 lipca, w dniu otworzenia naszej fundacji zakończyła się 2 lipca. Nasza fundacja przekazuje 100% zebranej kwoty na dany cel. Wszystkie opłaty związane z organizacją naszych akcji, usługami prawniczymi przy każdej akcji, księgowość, etc., etc. pokrywamy z własnej kieszeni. Nasz lot na Seszele był w sierpniu i był w 100% opłacony i zorganizowany przez markę Gym Glamour dla kampanii nowej kolekcji odzieży sportowej stworzonej przez deynn. Akcja, w której wywołaliśmy do tablicy innych influencerów i celebrytów, była zorganizowana dla Oliwii, która przez rok zebrała 20 tysięcy i żadna znana osoba nie odpisywała na jej prośby. Nasza fundacja wtedy nie istniała, a my w ten sposób zebraliśmy 200 tysięcy w dobę. Dziś Oliwia ma protezę nogi i nowe życie. W akcji wzięły udział osoby, które nie odpisywały jej prywatnie. Nigdy nie mieliśmy żadnej współpracy, która obejmowałaby jakiekolwiek działania charytatywne. Organizujemy wszystkie akcje charytatywne sami, sami wybieramy cele, przeglądamy maile i prośby. Z każdego nowego podpisanego kontraktu ambasadorskiego lub przedłużenia o kolejny rok oddajemy jakąś część na cele charytatywne. Ogłosiliśmy to publicznie w marcu 2018 i od tamtej pory zawsze dotrzymujemy słowa, stawiając potwierdzenie przelewów. Właśnie rozpoczęliśmy współpracę ze szwalnią, która szyje dla nas maseczki, których brakuje w szpitalach. Jeśli piszesz coś o tym, że moglibyśmy zrezygnować z wyjazdu na cele charytatywne, jak w przypadku samolotu, to zrezygnowaliśmy z naszego wyjazdu z okazji rocznicy ślubu na Malediwy, który miał się odbyć w zeszły piątek. Zrezygnowaliśmy, aby dać ludziom przykład, że zalecenia rządu to nie są żarty, bo osoby znane powinny dawać przykład. Jakiekolwiek wyjazdy za granicę w obecnej sytuacji są złym wzorem, czego przykładem jest zamknięcie granic w całej Europie czy Stanach Zjednoczonych, których nie zamyka się bez powodu. Nie ma znaczenia, czy ktoś jest znany, czy nie. Siedzieć na tyłku oznacza siedzieć na tyłku. Nasza fundacja podczas 5 zorganizowanych akcji zebrała prawie 1 200 000 złotych i 100% tej kwoty zostało przekazane potrzebującym. Zbiórka naszej fundacji na Australię dokonała największych wpłat na świecie dla ośrodka, który zajmował się ratowaniem umierających zwierząt na zagrożonych terenach Australii. Naszą fundacją zajmujemy się sami. Nie mamy pracowników oprócz kancelarii, nikt nie odpisuje na nasze maile, nie prowadzi Instagrama fundacji, nie szuka zbiórek. Naszą fundacją budują ludzie. Wychodzimy z założenia, że dużo lepszym uczynkiem jest namówić 50 tysięcy do wpłaty jednej złotówki niż jedną osobę do wpłaty 50 tysięcy złotych. Dzięki temu społeczeństwo bierze czynny udział w pomocy i naprawianiu świata, zapamiętując każdą akcję, do której przyłożyła rękę, aby powielać te wzorce w przyszłości. Tak jak wcześniej wspomniałem, nie wierzę w to, że ktoś się zmienia, wierzę natomiast w to, że jeśli ktoś chce, to naprawdę może nad sobą pracować. Walić to, co było pomiędzy mną a Danielem kiedyś, ponieważ za to, co tu napisał i za całą postawę ma moje uznanie i poparcie. Co jednak nasz król dowcipasów napisał pod swoim filmem? W związku z tym, że Deynn i Majewski sugerują w swoim story, że usunąłem ich komentarz, mówią, że bardzo często poruszałem temat ich fundacji i ją atakowałem, a to pierwszy raz, kiedy w ogóle o niej wspomniałem. Plus na koniec zaprosili swoich widzów do obejrzenia mojego materiału i masowego oceniania go łapką w dół. To zablokowałem możliwość komentowania i oceniania. Deynn i Majewski, prócz pisania w podpunktach, że są super i zależy im tylko na pomaganiu, Sugerowali również, że ja nagrywam o nich, żeby się wybić. No tak, chciałbym kiedyś się wybić na polskim YouTubie. Niestety pojawiło się pełno komentarzy od wściekłych dziewczynek, że jestem diabeł, a deynn i Majewski są super i mam wypier. Nie ze mną te numery, drogi Danielu. Biorę się za czyszczenie tych wyzwisk i życzeń śmierci pisanych przez wasze fanki pod moim adresem. Nie wiem, o co chodzi z tym rzekomym usuwaniem komentarza, skoro ten komentarz był, a później znikł. Dwa, że chyba wszyscy wiemy, co oznacza blokowanie oceniania. I trzy, tak jak wspomniałem, koniec końców i tak nie mamy wpływu, co zrobią nasi obserwatorzy. Dziękuję wszystkim patronom oraz osobom wspierającym, które ten film zobaczyły wcześniej. Zapraszam na Instagrama. Pamiętajcie, co złego to nie ja. Trzymajcie się, cześć i bye!